Szanowni Państwo, za chwilę na plac wejdzie Orkiestra Reprezentacyjna Sił Powietrznych z Poznania pod dowództwem tamburmajora starszego sierżanta Mateusza Osowskiego, która uświetni nam dzisiejszą uroczystość.
Pododdziały, baczność! Pododdziały na lewo, patrz!
W skład oddziału sztandarowego wchodzą kadeci, dowódca Klaudia Sałata, sztandarowy Nataniel Klonowski, asystująca Emilia Hołuj.
Czołem kadeci!
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie podniesiona flaga państwowa na maszt i odśpiewany hymn państwowy.
Flagę państwową podnieść!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Kompania, bacz! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Pocz!
Pragnę serdecznie powitać Was, uczniowie klas pierwszych, ponieważ to Wy dzisiaj jesteście bohaterami tego dzisiejszego dnia. Szanowni Państwo, z dumą i wzruszeniem staję przed społecznością Zespołu Szkół Mundurowo-Technicznych imienia Armii Krajowej w Ostrowie oraz zgromadzonymi tutaj w przepięknym otoczeniu dworu Szwejcera przyjaciółmi naszej szkoły. Państwa obecność ma dla nas ogromne znaczenie. To znak, że nasze ideały i wartości są dla Państwa ważne, a nasza działalność edukacyjna i wychowawcza znajduje uznanie w środowisku. Kiedy ponad rok temu nadawaliśmy imię szkole oraz święciliśmy nasz nowy sztandar, to zobowiązaliśmy się, że będziemy dbać o etos Armii Krajowej i kultywować pamięć o jej bohaterskich żołnierzach. Dziś możemy powiedzieć, że nie były to słowa rzucone na wiatr. Nasza młodzież spotyka się i wsłuchuje w historię naszych patronów. Dba o groby żołnierzy Armii Krajowej, jak i innych bohaterów walki o wolność naszego kraju. Bierze udział w wykładach historycznych, lekcjach historii na terenie organizowanych przez Instytut Pamięci Narodowej.
Dziś po raz kolejny spotykając się na ślubowaniu kadetów, jesteśmy gotowi powtórzyć to zobowiązanie, że dalej będziemy wychowywać młodzież w patriotycznym duchu, nawet gdyby inni już tego nie robili. Bo wam, drodzy przyjaciele, patroni, to się po prostu należy, bo to wam zawdzięczamy te czasy, pokój i wolność. Tak jak wy, pokolenie wychowane w dwudziestoleciu międzywojennym zawdzięczało tym, którzy to sto sześć lat temu wywalczyli wolną Polskę. Dlatego to nie przypadek, że dziś składamy słowa przysięgi w przededniu Narodowego Święta Niepodległości. Bo przecież to w tym dniu, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, komendant Józef Piłsudski objął dowództwo nad Wojskiem Polskim, dopiero tworzących się w bólach i trudzie. Ale to wojsko broni niepodległości, to wojsko wykuwa granice państwa, to wojsko zapewnia bezpieczeństwo naszym rodzinom i dzieciom. I my, społeczność szkoły mundurowej, wiemy, że należy pamiętać o swojej historii. I dlatego chcę powtórzyć za pierwszym żołnierzem niepodległej Polski jakże dziś ważne i aktualne słowa. Ten, kto nie szanuje i nie ceni swej przeszłości, nie jest godzien szacunku teraźniejszości ani prawa do przyszłości. Nasza szkoła, Zespół Szkół Mundurowo-Technicznych w Ostrowie imienia Armii Krajowej, będzie przeszłość szanować i w przyszłość z dumą spoglądać i ją tworzyć najlepiej, jak potrafimy. Patrzę spokojnie na młode pokolenie, które stoi przed nami, bo też wiem, że mamy sojuszników naszych działań i dziś kieruję moją wdzięczność dla tych z Państwa, którzy pomogli nam przygotować dzisiejszą uroczystość.
Szanowni Państwo, przed nami najbardziej wyczekiwany moment, jakim jest złożenie ślubowania przez kadetów klas pierwszych.
Do ślubowania.
Ja, uczeń Zespołu Szkół Mundurowo-Technicznych imienia Armii Krajowej w Ostrowie.
Ja, uczeń Zespołu Szkół Mundurowo-Technicznych imienia Armii Krajowej w Ostrowie.
Świadom podejmowanych obowiązków.
Świadom podejmowanych obowiązków.
Kadeta klasy wojskowej.
Kadeta klasy wojskowej.
Kadeta klasy policyjnej.
Kadeta klasy policyjnej.
Kadeta klasy pożarniczej.
Kadeta klasy pożarniczej.
Ślubuję.
Ślubuję.
Stać na straży niezbywalnych wartości.
Stać na straży niezbywalnych wartości.
Godności i dobrego imienia szkoły.
Godności i dobrego imienia szkoły. Strzec honoru kadeta.
Przestrzegać zasad etyki.
Przestrzegać zasad etyki.
Wykonując powierzone mi zadania.
Wykonując powierzone mi zadania.
Ślubuję.
Ślubuję.
Przestrzegać prawa.
Przestrzegać prawa. Dyscypliny w kontaktach interpersonalnych i służbowych.
Kierować się zasadą tolerancji.
Kierować się zasadą tolerancji.
Szanować poglądy i przekonania innych.
Szanować poglądy i przekonania innych.
Sumiennie wykonywać polecenia.
Sumiennie wykonywać polecenia. Osiągać wysokie wyniki w nauce.
Być w przyszłości dobrym obywatelem mojej ojczyzny.
Być w przyszłości dobrym obywatelem mojej ojczyzny.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po ślubowaniu.
Marsz.
Zwrot.
W imieniu uczniów składających ślubowanie głos zabierze kadet Filip Derewenda.
W imieniu wszystkich uczniów klas pierwszych Zespołu Szkół Mundurowo-Technicznych imienia Armii Krajowej w Ostrowie składam serdeczne podziękowania dyrekcji oraz gronu pedagogicznemu za umacnianie w nas postaw patriotycznych, pielęgnowanie szacunku zarówno do ojczyzny, jak i drugiego człowieka.
Dziękujemy za przekazywaną wiedzę i bezcenne doświadczenie zdobywane w murach tej szkoły. Bez waszego zaangażowania i pracy nie uczestniczylibyśmy w tej dzisiejszej wzruszającej uroczystości. Szczególne podziękowania składamy majorowi Sylwestrowi Skalskiemu i panu starszemu chorążemu sztabowemu, panu Przemysławowi Wiktorkowi za wielogodzinne ćwiczenia musztry oraz dyscyplinę, dzięki której bez trudu znajdujemy swoje miejsce w szeregu. Słowa wdzięczności kierujemy także do naszych drogich rodziców, którzy wspierają nas każdego dnia i dbają, by niczego nam w życiu nie zabrakło. Dziękujemy Wam, kochani rodzice, za to, że jesteście tutaj dziś z nami. Serdeczne podziękowania kierujemy także w stronę wszystkich dzisiejszych gości. Państwa obecność podnosi rangę tej uroczystości. Dziękujemy.
Za chwilę zostaną wyróżnieni kadeci z klas pierwszych, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w szkoleniu. Wśród wyróżnionych kadetów są Krzysztof Michalak, Filip Derewenda, Aleksandra Ciekańska, Oskar Bal, Szymon Pabisiak, Filip Stasiak. Dziękuję rodzicom wyróżnionych kadetów.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Panowie Wójtowie, samorządowcy, oficerowie, szanowni nauczyciele, rodzice i wy przede wszystkim, droga młodzieży, szanowni kadeci. W imieniu całego zarządu Powiatu Łaskiego chciałem przede wszystkim pogratulować Wam wyboru naszej szkoły, tego, co już się nauczyliście i tego, co zdobędziecie przez następne lata.
Chciałbym też pogratulować znakomitego przygotowania tutaj oficerów naszych, którzy was szkolili i którzy będą was cały czas wspomagać w edukacji. Rodzicom chciałem podziękować za to, że macie takich wspaniałych synów i córki i że wybraliście naszą szkołę w naszym powiecie łaskim. Nie przedłużając, chciałbym przede wszystkim wam życzyć tego, abyście się w tej szkole spełniali, abyście dążyli do wyznaczonych celów i je osiągali. Wszystkiego najlepszego.
List odczyta radny miejski Przemysław Urban.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ze względu na to, iż pan poseł e, ma dużo obowiązków dzisiaj w Sejmie, poprosił mnie o odczytanie listu. Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, kadetki i kadeci, z radością i dumą pragnę pogratulować Wam z okazji uroczystego ślubowania, które odbędzie się ósmego listopada. To wyjątkowy moment nie tylko w Waszym życiu, ale także w historii tej szkoły, która wychowuje przyszłych liderów i obrońców naszego kraju. Ślubowanie, które złożycie, to wyraz Waszej determinacji, gotowości do służby i oddania wartościom, które są fundamentem naszej ojczyzny. Wybór tej daty tuż przed obchodami jedenastego listopada, Święta Niepodległości, jest wyjątkowy, gdyż przypomina, jak ważne jest pielęgnowanie tradycji oraz przywiązanie do wolności i niezawisłości, które na zawsze pozostaną w naszych sercach. W trudach codziennej nauki i służby znajdziecie nie tylko sposób na rozwój osobisty, ale również możliwość stania się częścią większej wspólnoty, która dąży do ochrony i budowania lepszej przyszłości dla naszego kraju. Pamiętajcie, że każdy z Was ma w sobie potencjał do bycia wzorem dla innych, a Wasza odwaga i determinacja będą inspirować nie tylko rówieśników, ale i kolejne pokolenia. Z serca życzę Wam, abyście zawsze kierowali się w swoim życiu wartościami, które przyświecają tej ceremonii. Niech wasze zobowiązania do służby ojczyźnie i społeczeństwu, niech wasze zobowiązanie będzie źródłem siły oraz motywacji w nadchodzących latach. Jeszcze raz gratuluję i życzę, i życzę wielu sukcesów. Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Marcin Przydacz. Dziękuję bardzo.
Jako ostatnia głos zabierze pani Katarzyna Janas, przedstawiciel rodziców.
Proszę o wystąpienie pana majora Sylwestra Skalskiego i pana starszego chorążego sztabowego Przemysława Wiktorka oraz wychowawczyni klas pierwszej, pierwszej A Magdalenę Rzepkę i klasy pierwszej B panią Marię Iwaszkiewicz.
Pododdziały baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, czas na defiladę. Kolumnę pododdziałów do defilady poprowadzi major rezerwy Sylwester Skalski.
Pani dyrektor, major rezerwy Skalski melduje. Pododdziały szkoły gotowe do defilady.
Pododdziały szkoły do defilady poprowadzą pododdział reprezentacyjny kadet Kacper Gawlik. Klasa pierwsza B Wieczorkiewicz Julia. Klasa druga O P W kadet Martyna Pełkowska. Klasa druga B kadet Damian Nawrot. Klasa trzecia A Artur Bąk. Klasa trzecia B kadet Miłosz Gałek. Filipiak.
Amelia Filipiak.
Baczność!